Wyjaśnić i bardzo się cieszę na doniesienia posła Solidarnej Polski na mnie
Ha, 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 dobre.
Emilku, a może to?
dzisiaj do prokuratury, żeby prokuratura się tym zajęła.
Emilku, a może to?
Bardzo się cieszę, bo liczę właśnie na to, że prokuratura szybko i sprawnie temat przetnie.
To ja teraz ostatnie pytanie, pytanie od widza.
To to będzie robił kupę po takiej czekoladzie.
Albo minister Nowak,
No nie,
Dwa dni nie będę robił.
minister przyznał publicznie, pisze nasz
słuchaj.
Nie?
widz, że wykorzystuje samochód osobowy Volvo leasingowany przez firmę prywatną jego żony.
Święto dzisiaj.
Albo minister wykorzystuje ten samochód w ramach działalności gospodarczej prywatnej firmy, co jest w konflikcie interesów z jego działalnością publiczną, albo nie wykorzystuje tego samochodu w ramach działalności gospodarczej i w tym przypadku raty
Dobre, Emilku? Mniam, mniam. Babcia cię będzie przebierać.
No po czekoladzie to nie zrobi kupy.
leasingowe, które jego żona deklaruje jako koszty
No nie.
Tak.
uzyskania przychodów samochodu podatkowe.
Dużo nie może, troszeczkę tylko.
Czy pan minister może mi wyjaśnić ten dylemat?
Nie martw się.
Nie, my nie, wy, nie wykorzystuję do żadnej swojej działalności y, samochodu żony. Więc bardzo, jeśli, jeśli chodzi o to oświadczenie, nie, absolutnie.
Czyli nie do swojej działalności. Mhm.
Więc chcę bardzo
Jakie to jest dobre.
Ale jak pan nim jeździ?
Ojej.
Po pierwsze, nie musiałem wpisywać samochodu leasingowanego do
No co ty, dziadek.
Ale wpisał.
oświadczenia. Wpisałem właśnie dlatego, że z nadgorliwości i
Emilku.
Czyli ma pan problem.
dla świętego spokoju. Być może, ale lepiej się wytłumaczyć, lepiej być transparentnym, żeby potem się nie czepiał.
Emilku. Emilku, to spróbuj.
W związku z tym wpisałem.
Ale pan nim jeździ czy żona?
Dobrze, że on zjadł trzy i pół kromki tego chleba z pasztetem.
W oświadczeniu majątkowym wpisałem Volvo, które jest leasingowane i kupione przez moją żonę, po prostu kupione. My nie jesteśmy właścicielem zgodnie z, z
Mhm.
To nie, to nie.
Nie, ja tylko pytam i widz pyta, czy pan nim jeździ, czy
tego samochodu.
Ale czekaj,
żona.
Żona nim jeździ, mi, mi się zdarza nią pojechać, zatankować jej samochód albo dzieci odwieźć
babcia ci da tak. Babcia ci da o tak. O, to się nie da.
Nie da się.
do szkoły, kiedy ona jedzie dalej do pracy i albo ona mnie podrzuca do
Ja rozumiem, dlaczego widzowie są tak detaliczni, dlatego że urzędy
Am!
W porządku.
są wobec nich bardzo detaliczne.
Porządek musi być.
Absolutnie. I oczywiście dlatego jestem gotowy w dowolnym momencie każde, każde wyjaśnienie składać. Ale nie mogę oprzeć się wrażeniu, że oczywiście jest pan minister no, taki jakiś
Jezus, Ania mnie zabije.
No ile on zje, no zobacz, no.
histeryczny na głos. Rozumiem, że tak władza musi mieć transparentne
Nie zje dużo. A, już najadł się, widzisz?
A to było.
zasady i czyste ręce.
Dobrze, to teraz my zjemy po kawałku.
Wiem, że wielu osobowych
Jemu już wystarczy.
No wystarczy, ale, ale
Weź mu wytrzyj paluszki.
wielu z młodych po wielu, wielu lat.
miał święto.
Wielu nie
Wytrzemy rączkę.
Rozebrał sobie torta.
Słyszałem od wielu miesięcy.
Torta rozebrałeś?
A jeszcze coś czerwonego jest. O!
O właśnie.
Ale to pana
O to pokaż.
Tak to się robi.
Pokaż, jak to się robi. Pokaż. O za to.
Bagatelizowałem to, ale mm, zdarzyło się.
Ciągnij za to. O to ciągnij.
Okej, nie ma problemu, zniosę i to.
Wstań. Opa.
Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, nikt mnie nie zastraszy i nikt mnie nie odwiedzie od tego,
No, opa. I ciągnij to. O to.
Ale myśli pan,
że będę czyścił i sprzątał
Ciągnij to, o to. Ciągnij.
panie ministrze, ale myśli pan, że P
sprawy.
Nie?
K P, że P K P ruszyło sprawę zegarka, bo firmy Media, notabene ta firma ogromne pieniądze na kontrakty rządowe.
Nie? Dobry. No mój maluch. Oj, piękny. Tak, daj łapkę.
Ale tu się działo.
Ale było.
Tamto ma brudną oko.
Bardzo niecnych interesów.
Zaraz
I tutaj
Wystarczy.
Dobrze.
ma
Tak.
Włącz dziadek bajki.
Bum, bum, bum.
z tytułu.
Opa.